Przed nami zadanie drugie z działu pierwszego. Tym razem musimy dokonać pewnego rodzaju oceny. Zobaczcie, jak brzmi polecenie. Oceń, czy układ sieci transportu w rejonie Olkusza jest korzystny dla mieszkańców tego miasta lub jego rozwoju gospodarczego. Odpowiedź uzasadnij, podając dwa argumenty. No i teraz zobaczcie, możemy wpisać albo, że jest korzystny, albo, że jest niekorzystny. To i to będzie dobrze, tylko wszystko zależy od argumentacji, jaką użyjemy. To teraz załóżmy, żebyśmy powiedzieli, że jest korzystny. Zobaczcie, jakie tutaj drogi przebiegają. Mamy tutaj drogę krajową, tak? Mamy tutaj linię kolejową i to już są dwie rzeczy korzystne, czyli można by napisać, że droga krajowa łączy Olkusz z innymi miastami, tak? Albo że przez Olkusz przebiega linia kolejowa, co ułatwia transport towarów, czy też przemieszczanie się mieszkańców. I to są rzeczy na pewno na plus. Natomiast możemy równie dobrze napisać, że ten układ jest niekorzystny. Jeżeli jest niekorzystny, to wtedy musimy szukać wad. Czyli na przykład, skoro droga krajowa przebiega przez centrum miasta, to na pewno skutkuje to smogiem i korkami. Jeżeli mamy bardzo dużo dróg w mieście, to znaczy, że będzie hałas, co jest niekorzystne dla mieszkańców. Tak, i tych argumentów się trzymamy. Czyli nieważne jaka ocena, ważne jakie uzasadnienie. Dopiero ocena plus uzasadnienie daje nam punkty za zadanie.